Co się wydarzy w trzysta dwudziestym odcinku tureckiego serialu Wichrowe Wzgórze? Selma i Eren ukrywają przed światem wieść o ciąży. Halil znajduje w kafejce internetowej zagadkowy guzik. Tymczasem Songul przekazuje Tulej wstrząsającą wiadomość. Emisja trzysta dwudziestego odcinka Wichrowego Wzgórza w środę, siedemnastego grudnia trzysta dwadzieścia. Odcinek serialu Wichrowe Wzgórze, co się wydarzy? Emisja trzysta dwudziestego odcinka serialu w środę, siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzina czternastej na T V P jeden. Selma i Eren ukrywają informację o ciąży. Gozde wysyła do Zeynep kolejny mail. W kafejce internetowej Halil znajduje guzik. Songul zawiadamia Tulej o śmierci Cengiza. Halil ogłasza, że po rozwodzie odda Zeynep farmę. Zobacz zdjęcia z tego odcinka. Zobacz galerię, dwadzieścia sześć zdjęć. Widzowie Telewizji Polskiej od szóstego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mogą na jedynce oglądać turecki serial pod tytułem Wichrowe Wzgórze, turecki, Rüzgarlı Tepe. Nowe odcinki są emitowane od poniedziałku do piątku o godzina czternastej, a powtórki można oglądać na T V P V O D. Choć polscy widzowie oglądają obecnie pierwszy sezon, w Turcji rozpoczęła się już emisja kolejnych odcinków. Telenowela zajęła miejsce antenowe serialu Złoty Chłopak, na którego trzeci sezon polscy widzowie będą musieli długo poczekać.